Dobra, przywijmy sobie tą paczkę. Henry! Jest! Czarny Henry! Świetnie. Dobra, to już jest czym grać. Wyślij do klubu. Dobra, wysyłamy wszystko. Pach, bang. Kontrakty się przydadzą. Lindengard chyba tam był, nie wiem, tak? Albo Linegard, nie wiem. Poszedł na sprzedaż, cudownie. Pomińmy. Je! Marszrana! Nie, to jest drugi już. A ja mam jednego. A czemu go mam teraz? Okej, spoko. Nie no, świetnie. Dobra, a wysyłamy to wszystko do klubu, tak. Witajcie w pierwszym materiale z FIFA 14 Ultimate Team. Będzie to seria, w której skupię się bardziej jako taki, wiecie, komentator. Nie bierzcie tego za bardzo na poważnie, ponieważ nie znam się na tym. Ale sądzę, że taki materiał może być troszkę rozrywkowy ze względu na to, że FIFA jest taką grą z tych, wiecie, gier pokroju. O, mam super skład i tak wszystko przegrywam. No ale tak, na lewym napadzie mamy Kun Aguero, na prawym mamy Luis Suarez, na środkowej pomocy ofensywnej Wayne Rooney, lewa pomoc Andrea Schürrle, prawa Valencia, prawa obrona Walker, środkowa obrona David Luiz, drugi środkowy obrońca Kompany, środkowy pomocnik defensywny Ramirez i lewy obrońca jest Clichy, na bramce Petr Czech. Ławkę rezerwowych widać tutaj następująco. Król, Vidic, Juan Mata, Jesus Navas, Robin van Persie, Oscar oraz Ozil. Rezerwa sobie jest tutaj taka, żeby wypoczywała. No i co? No i polecimy sobie meczyk. Polecimy sobie z meczykiem online, ponieważ nie będę tutaj robił żadnych takich meczy z ligi, ze względu na to, że ostatnio nie mam szczęścia do tej gry. Dobra, jak widzicie, nasz skład ma dosyć dobre statystyki. Okej. Dobra, weźmiemy sobie tutaj ten pomarańczowy strój. Gramy na Camp Nou. Nasz przeciwnik ma team. Ulala, ulala! O, Neuer, Neuer, zielony Neuer. Hummels, Müller, Shaqiri, Robben. O, tak. Marco Reus, Jakub Błaszczykowski, Schweinsteiger. O jeny, to może być przepotężny mecz. Shaqiri przy piłce, Schweinsteiger. Podanie do Błaszczykowskiego. Okej, spróbujemy mu zabrać może piłkę. No, tutaj miesza, miesza. Ramirez. Nie odebrał Kompany. Walker. Walker walczy z Robbenem, walczy. Aj, dobrze, Wayne Rooney, długa piłka, tu biegnie Luis Suarez i strzeli. Pięknie! Luis Suarez, trzecia minuta, 1-0 dla klubu Path of Pain. Tak, moja drużyna nazywa się Path of Pain, czyli w przetłumaczeniu na polski ścieżka bólu, czy tam ścieżki bólu.
Dobra, ha. Pierwsza bramka padła dosyć szybko. No i w porządku. Błaszczykowski, Schürrle, podanie piłka Kun Aguero. Aj, Kun Aguero traci piłkę. Bardzo złe zagranie zawodnika. Dobra, dobra, dobra. Suarez. Kompany, Robben przy piłce. Świetnie Kompany wyczyścił to w polu karnym. Ramirez. Aguero. Wayne Rooney, daleka piłka. Schürrle nie zdążył. Kun Aguero. Spróbuje namieszać, spróbuje namieszać. Aguero niestety. Przed polem karnym piłka została mu odebrana. A tutaj David Luiz i Robben. Robben. Clichy, Clichy pięknie. Oj. Oj, co sędzia podyktuje? Co się stało? Oj. Nieciekawa sytuacja. Czy Marco Reus zdobędzie bramkę? Piłka trafia w mur. Całe szczęście Petr Czech uspokaja całą sytuację. Dobrze, niech on sobie tutaj przejdzie. Podamy daleką piłką do Walkera. Walker piłka do Walencji, który niestety traci piłkę. Piłkę wybijemy sobie z autu. Dobrze. Walker, Walencja. Walencja do Walkera, Walker skrzydłem. Czyżby szykował się na asystę? Suarez? Suarez, co on zrobił? Cóż to miała być za bramka? Gdyby to był gol, byłby przepiękny. Dobrze, David Luiz, świetnie, Wayne Rooney. Rooney. Podanie do Walencji, Walencja, Wayne Rooney. Wybiega i strzał. Niestety Manuel Neuer wychwytuje ten strzał. Rzut rożny. Któż do niego podejdzie? <laughs> Dobrze, zostawimy, żeby strzelał, znaczy żeby wkręcał Schürrle. Wrzutka w pole karne, tu jest David Luiz, Neuer. Niestety, taką akcją nie pokonamy niemieckiego najlepszego bramkarza, w sumie bramkarza, który jest jednym z bramkarzy na świecie. Walencja niestety, niestety sędzia dopatrzył się spalonego. Tam chyba Walencja był i nie zdążył wrócić, niestety. Dobrze, Clichy, okej, Schürrle, Schürrle, piłka, Clichy, co tu Clichy robi? Clichy strzela bramkę! Jeny, kto by się spodziewał? Lewy obrońca zdobywa bramkę, Manuel Neuer pokonany na 2-0 w minucie 18. No kto by się spodziewał, że ten mecz będzie tak wyglądał? Schürrle, Aguero, Aguero, piłka do Suareza, Suarez, piłeczka do Kuna Aguero, Aguero, niestety ponad bramką.
No powiem wam, że nie spodziewałem się, że ten mecz będzie aż tak dobrze wyglądał. Zwłaszcza, że ostatnimi czasy miałem dosyć dużą przerwę od Fify. Tutaj mam, znaczy w sumie na FIFA wchodziłem tylko po to, żeby otwierać paczki. I nic ciekawego, nie no w sumie... Nie no, w sumie chyba na początku tego materiału był taki skromny pack opening, znaczy dwie w sumie, takie dwie paczki wam pokazałem, tak mi się wydaje. Dobra, no i rozpocznie Petr Czech od bramki. Tu jest Wayne Rooney, Rooney, ajajaj, niestety on jest za niski tutaj, żeby stać na... O, nie, błąd obrony, Muller, Petr Czech. Piękna obrona! O, obrońcy spisali się na medal. Tu mamy Walencję, Walencja, piłka do Rooneya. Rooney walczy, nie walczy, no niestety. Co on zrobił? Czemu on się położył? Dobrze, David Luiz uspokoił całą sytuację. Dobrze, Klisi, Klisi. Aj, sito. Niebezpieczna sytuacja. Będzie wrzutka w pole karne. Świetna obrona, tam chyba Kompany to był. Dobrze, tu mamy Wayne Rooney, Wayne Rooney, Wayne Rooney, ale miesza, ale miesza, niestety Alaba odbiera mu piłkę, Walker. Wybicie piłki tak troszkę od niechcenia. Luis Suarez, Suarez, daleka piłka. Aj, nie zdążył, błąd Neuera, niestety. Gdyby tam był napastnik, byłoby 3-0. Kompany, Robben. Robben, aj. Ofiarnie, bardzo ofiarnie. Schürrle, świetnie. Wayne Rooney, daleka piłka, wybiega Kun Aguero. Aguero biegnie skrzydłem. Niestety, Mats Hummels powstrzymał ten atak. Gdzie jest obrona? Gdzie jest obrona? Niestety, na szczęście. Ach, było drobne zamieszanie pomiędzy napastnikami przeciwnika. Valencia niestety nie zdążył dobiec do tej piłki. A szkoda, ponieważ mogła paść przepiękna bramka. Znaczy byłaby pewnie wrzutka. Dobrze, Valencia. Aj, Valencia robi błąd. Próbował odrobić stratę. Tu jest Wayne Rooney. Rooney przy piłce. Suarez. Aguero zaspał. Aguero zaspał w tym ataku. Niestety nie udało nam się przejść. Tu jest Valencia. Valencia, piłka do Suareza. Niestety troszkę za mocna. Tu biegnie Schürrle. Niestety nie zdążył zrobić żadnego zwodu. Nic nie dał rady zrobić. A tu jest Robben, biegnie z kontrą. Klisi, podanie Muller. Muller, wrzutka w pole karne. Mało brakowało, przeciwnik strzeliłby bramkę. Bramkę kontaktową w sumie.
O, okej, dobra. Musimy grać spokojną piłkę. Rooney, dobrze, nie dał rady doskoczyć. Suarez! Suarez, samotny bieg, trzeci. Aj, nie ma trzeciej bramki, niestety. Urugwajczyk mógł wykończyć tutaj tą całą akcję. Zobaczcie, zobaczcie, jak uciekał obrońcom. Dobrze, tym razem Wayne Rooney zrobił wrzutkę w pole karne. Kompany. No, ponownie. Któż to? Aguero, niestety piłka odbija się od obrońcy. Ramirez będzie próbował, nie zdążył. Daleka piłka wybita. Przeciwnik uspokaja całą sytuację ze swojego pola karnego. Wyrzucimy piłkę do Klisiego. Klisi. Schürrle. Schürrle pobiegnie skrzydłem, goni go Schweinsteiger. Schweinsteiger go dogoni, nie dogoni. Suarez nie doskoczył. Zderzył się tam w powietrzu z Alabą, a szkoda. Dobrze, niekryty Szarkir. Niedobrze. Dobrze, na szczęście Suarez, odebranie piłki, nie dał rady. Ale Ramirez, Ramirez, co on robi? Co on robi? Czyżby chciał asystować? Aguero, trzecia bramka dla Path of Pain. W 45 minucie gol do bramki w sumie. No wiadomo, że do bramki. Ale na przerwę. To jest gol, który zakończy tutaj tą połowę. Dosyć ciekawa, jednostronna połowa. W sumie jednostronna, no dokładnie. Mecz jest na tą chwilę jednostronny. Path of Pain nie daje przeciwnikom dojść do strzału. Path of Pain oddało strzałów 9, gdzie drużyna przeciwna oddała tych strzałów tylko 3. Dobrze. Oj, Rooney, Rooney zaspał, na szczęście Kompany. Świetnie, świetnie przed ciałem Kun Aguero. Aguero. Piłka, aj niestety sędzia przerwał. Przerwał spotkanie. Przerwał pierwszą połowę. Path of Pain prowadzi 3-0 z PFC Rolls-Royce. No dobrze. Pierwszą bramkę zdobył Suarez, drugą Klisi, a trzecią Aguero. Zobaczmy bramkę lewego obrońcy. Tak, lewego? Tak, lewy obrońca zdobywa pierwszą bramkę, a tutaj mamy główkę wykonaną przez Aguero. Neuer był bez szans. Statystyki są na naszą korzyść. Żadnych zmian nie będziemy przeprowadzali. Dobrze. Spróbujemy rozegrać to spokojną piłką. Schürrle do Klisiego. Klisi, podanie do Schürrle. Schürrle, wycofanie do Klisiego. Klisi nabił go i teraz Schürrle biegnie skrzydłem. Czyżby to oznaczało kolejną bramkę?
Gol! 48 minuta. Luis Suarez zdobywa swoją drugą bramkę w tym meczu. Niestety druga bramka z główki. Wszystko rozpoczęło się strzałami po ziemi, a kończy się strzałami z główki. Niestety nie było lepszej możliwości, ajajaj, by to jakoś poprowadzić. Valencia, długa piłka. Suarez przepycha się z Boatengiem, niestety David Luiz spokojnie, spokojnie to rozegrał. Jak to zawodnicy, czyżby Aguero? Niestety Aguero na spalonym. A była piękna okazja, by zdobyć kolejną bramkę. W sumie i tak już przeciwnik jest bez szans powoli. Oczywiście nie skreślajmy naszego rywala. W końcu dopóki piłka w grze, wszystko może się zmienić. O, dobrze, na szczęście sędzia odgwizdał spalonego. Mogło być niebezpiecznie, ponieważ Robben mógł wykorzystać okazję i wybiec, zdobywając bramkę, a tu jest Suarez. Aguero, niestety! Manuel Neuer, świetna interwencja. Gdyby nie wybiegł z pola karnego, to bramka by nie wpadła. No niestety Suarez nie wykorzystał okazji, próbował przelobować niemieckiego bramkarza. Shaqiri tutaj. Walker musi się wykazać. Dobrze, Walker uspokoił piłkę. Daleka piłka, niestety Aguero nie dał rady tego podać do kolegi ze swojej drużyny. Tu jest Valencia. Valencia do Aguero. Aguero. Niestety. Któż to? Hummels? Nie jestem pewien, ale przeciwnik w fenomenalny sposób w ostatniej chwili powstrzymał naszą gwiazdę Kuna Aguero przed oddaniem strzału. Tutaj dobrze, spokojna piłka, spokojna piłka Suarez. Nie gryź tam nikogo. Dobrze, Aguero. Mamy Aguero, mamy Aguero. Czy on da radę strzelić z tej pozycji? Spróbuje, nie spojenie, gdyby to była bramka, Manuel Neuer prawdopodobnie byłby do zmiany. Niestety ta przepiękna bramka, no, nie została nam ukazana. Oj, błąd obrony, Robben, dobrze, błąd wrogiego szkoleniowca, powołał troszkę za mocną kadrę, widzę, że gwiazdy przeciwnika gubią się troszkę w tej piłce. Każdy z nich próbuje rozegrać prawdopodobnie akcję solową. Każdy chce być tym, który pokona Piotra Czecha w sumie. Który jest w tym meczu nie do pokonania. A tu Suarez, goni go Boateng. Suarez, zejście na dół. Aj! I jak to sędzia odbierze? Jak to odbierze sędzia? Sędzia twierdzi, że było czysto, ale akcję zatrzymał. Wayne Rooney. Spróbujemy to zrobić w taki sposób. Suarez! Niestety Manuel Neuer dał radę wychwycić tą piłkę. Mogłem ryzykować i mogłem strzelać ponad murem.
Jednak bałem się, że przeciwnik to powstrzyma. David Luiz, co ty zrobiłeś? Dobra, Walker, podanie do Aguero niestety. Duże zamieszanie w polu karnym przeciwnika. Tam jest Ramirez. Oj, Clichy. Clichy, obrona zrobiła błąd. Biegnie Müller. Biegnie Müller, na szczęście Clichy jest troszkę szybszy od niego. Dobrze, tu jest aj, oddanie piłki. Schürrle. Nie dał rady, nie dał rady Schweinsteiger. Zatrzymuje całą akcję naszego zespołu. Tu biegnie Müller. Aj, David Luiz. Müller wywalczył rzut rożny dla swojej drużyny. Philipp Lahm wykonywał świetna, świetna interwencja naszych obrońców. Błaszczykowski próbował strzelać, próbował strzelać. O, świetnie, Kompany. Cudownie, polecimy z kontrą. Piłka do Aguero. Aguero niestety śliska murawa nie pozwoliła mu prawidłowo zatrzymać tej piłki. Tam biegnie Błaszczykowski, Walker. Wrzutka w pole karne. No i strzelił. Robben strzela bramkę w 75 minucie. Któż by się spodziewał, że w drugiej połowie drużyna Path of Pain będzie bezradna. Nie są w stanie wykorzystać żadnej okazji, a Petr Čech został pokonany. Zobaczmy tą główkę po raz kolejny. Dobrze. Wynik 4-1. Dobrze, spokojnie. Aj, niestety błąd Schürrle. Schürrle popełnia błąd Błaszczykowski. Czyżby przeciwnik poczuł krew? Luis, świetnie! Świetnie, wzięli go w dwa baty, nie miał, ajajaj, Błaszczykowski niestety odwrócił uwagę, Schürrle popełnia druzgocący błąd, który może kosztować naszą drużynę bramkę. Przeciwnik może wrzucać w pole karne. Zobaczmy, jak on to rozegra. Robben. Błąd naszych obrońców. Przeciwnik Alaba. Gdzie jest obrona? Gdzie jest obrona? Wow. Alaba strzela obok bramki. No dobrze, no ja rozumiem, że tutaj chcesz zobaczyć, jak Alaba oddał strzał, no ale to nie było nic takiego. Świetnie. Piłka do Rooneya. Rooney niestety nie dał rady sprecyzować tej piłki. Valencia walczy o nią. Walker! Marco Reus zabrał mu piłkę i wybił ją na out. Dobrze, co my tu mamy? Valencia. Piłka do Walkera. Walker spróbuje podać, spróbuje, czy będzie bieg. Widzę, że jednak zawodnik postawił wszystko na... A, pięknie.
Wrzutka, Schürrle niestety obok bramki, mógł to troszkę lepiej rozegrać. Niemiecki pomocnik, mógł on to troszkę, troszkę lepiej rozegrać. Dobrze, tutaj jest David Luiz, świetnie powstrzymał kontratak przeciwnika. Dobrze, tam jest Mats Hummels. Mats Hummels wybija daleką piłkę do Müllera. Müller nie był w stanie odebrać piłki. Marco Reus zderzył się z Rooneyem. A tutaj co? Błąd, błąd obrony, błąd obrony. Suarez! Piękna bramka, prawdopodobnie to jest hat-trick? Hat-trick Luisa Suareza, zobaczcie tego pięknego loba. Manuel Neuer rzucił się w nogi naszego napastnika urugwajskiego super zawodnika, który jest, powiedzmy, kluczową gwiazdą w naszym zespole. Pokazuje on się dużo lepiej od Aguero. Pięknie. Oj, błąd obrony, błąd obrony, a tam jest Robben. Czyżby Robben wziął wszystko? Nie, niestety Robben nie weźmie spraw w swoje ręce. Nie dał rady strzelić bramki na całe szczęście. Tam jest Luis Suarez. Luis Suarez Valencia. Ajajaj. Doszło do drobnego zderzenia między Reusem a Walencją. Walencja, Walencja. Schweinsteiger powstrzyma go? Powstrzymał, świetnie. Dobrze, Marco Reus ponownie przy piłce. Daleka piłka w pole karne. Robben, Robben, piękna bramka od słupka. Widać, że Robben stwierdził, że musi wziąć sprawę we własne nogi. Ja wam mówiłem, że dopóki piłka w grze, wszystko może się zmienić. Zobaczcie, no przepiękna bramka. Jestem pełen podziwu, jak on to zrobił. Lecącą piłkę spróbował, dobrze. No to co, spróbujemy zrobić samotną akcję Kun Aguero. Aguero niestety nie wyszła mu ta akcja. Robben. Robben nie do powstrzymania, Müller. David Luiz. Za mocno, za mocno wybił tą piłkę i Petr Czech uspokaja całą sytuację. I czyżby sędzia zaraz chciał odgwizdać koniec tego spotkania? Niestety Aguero w złą stronę. Aj, koniec! Koniec tego spotkania. Mam nadzieję, że mecz się wam spodobał, że mój komentarz nie był aż taki zły. Wiem, że brakuje mi do wielu tam jakichś specjalistycznych, profesjonalnych komentatorów, ale zobaczcie, Luis Suarez zdobywa hat-tricka w tym meczu. Był on naszym kluczowym zawodnikiem i nie zdziwię się, jeżeli był gwiazdą tego meczu. 9,7, gdzie wroga supergwiazdą z drużyny przeciwnej był Robben, który miał 8,6. Petr Czech w podobnej ocenie meczowej względem Neuera. Słuchajcie, ja wam dziękuję za uwagę. Nie wiem, czy jeszcze pojawią się materiały w takiej wersji. No ale słuchajcie, dziękuję wam wszystkim za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, może jeszcze w FIFA, może w Ultimate Teamie, ale na tę chwilę trzymajcie się, miłego dnia, na razie.